Pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na progu Wielkiego Tygodnia w Niedzielę Palmową. I chcę Wam zwrócić uwagę na takie trzy elementy, które Wam mogą pomóc przeżyć i Niedzielę Palmową, i cały Wielki Tydzień, przede wszystkim Triduum Paschalne. Po pierwsze, będziemy dużo słuchać. To Słowo Boże jest obszerniejsze w tym, w tym czasie. Jest go więcej, poczynając właśnie od Niedzieli Palmowej, kiedy słuchamy całego passusu męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. I to jest pierwszy element. Nastawcie się na słuchanie. To jest pierwsza postawa człowieka wierzącego. Słuchaj, Izraelu. Dopiero potem działaj, potem, dopiero potem myśl o nawróceniu, o, o wszystkim innym. Słuchaj, Izraelu. Od tego się wszystko zaczyna. Tu nie chodzi o jakąś postawę taką bierną, dlatego że jak mówi Chrystus w przypowieści o, o, o ziarnie, które padło na glebę żyzną i na tą, którą padło na kamień, więc bardzo, bardzo dużo zależy od nas, od tego, czy będziemy się z tym słowem konfrontowali, czy będziemy je przyjmowali, akceptowali, czy też gdzieś tam będziemy je no, jakoś tak bardzo, bardzo pobieżnie traktowali. Wiara się rodzi ze słuchania. Nie? Więc od tego, od tego zależy później, czy, czy, czy się w nas zrodzi ta wiara, tego, czy to słowo przyjmiemy. I to jest pierwszy element yy, i pierwsza moja zachęta. Słuchajcie, będzie dużo Słowa Bożego. Drugi element, na który chcę Wam zwrócić uwagę, to rozważanie męki Pana Jezusa. Będziemy rozważać, będziemy słuchać opisu męki Jezusa w Niedzielę Palmową, potem wrócimy do tego w Wielki Piątek. I w ogóle okres Wielkiego Postu, no to jest czas, kiedy nieustannie wracamy do, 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 do opisu męki Jezusa. Służą do tego i droga krzyżowa, gdzie, gdzie rozważamy cierpienie Chrystusa, Jego umieranie, Jego śmierć. Służą do tego gorzkie żale, służy do tego, służą do tego bolesne tajemnice różańca. Więc tych sposobów na rozważanie, na rozmyślanie, medytowanie nad męką Jezusa jest wiele i takich wielkopostnych, typowo wielkopostnych, ale i codziennych. A to jest bardzo ważne. To jest jeden z takich ważnych profilów życia chrześcijańskiego, właśnie pasyjność. Męka Chrystusa nas wychowuje. Można powiedzieć, że męka Chrystusa, kiedy ją rozważamy, dobrze nam robi. W tym sensie, że nas jakoś tak ustawia właściwie i, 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 i prostuje nasze myślenie i bardzo pogłębia nasze uczucia. Myślę, że tutaj przede wszystkim jest taką niesamowitą szkołą uczuć właśnie wobec naszego egoizmu, wobec naszych kaprysów, wobec egocentryzmu, kiedy rozważamy mękę Chrystusa, czyli tak naprawdę miłość, która się w ten sposób wyraziła, to prostuje się i nasze myślenie, i nasze odczuwanie, i ostatecznie nasze zachowanie, cała nasza postawa. Rozważajcie w tym okresie mękę Jezusa. To jest ostatni moment w Wielkim Poście, kiedy nam Kościół tak jasno i, i, i oferuje właśnie ten sposób wychowania uczuć. I wreszcie po trzecie, w tym roku rozważamy Ewangelię według świętego Łukasza. Czy tą właśnie Ewangelię nam daje Kościół w Niedzielę Palmową. I to jest taki, taka piękne zrządzenie Bożej Opatrzności. Mamy rok miłosierdzia. Wiemy, że Łukasz był, jest ewangelistą Bożego Miłosierdzia. To właśnie w jego Ewangelii znajdujemy przypowieść o marnotrawnym synu i miłosiernym ojcu. To właśnie w Ewangelii Łukasza mamy przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. To właśnie tam mamy to jasne wezwanie Chrystusa: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny, który już jest jakby interpretacją słów bądźcie doskonali, jak Ojciec wasz jest doskonały. I to właśnie w Ewangelii Łukasza, właśnie w opisie męki Jezusa Chrystusa mamy niesamowitą historię o y, dobrym łotrze. I to jest, można powiedzieć, przypowieść o, o miłosierdziu Bożym, o tym, że ono jest taką ostatnią deską ratunku. Y, historia człowieka, która no jest, budzi nadzieję, dla wielu budzi nadzieję, że, że, że Bóg do końca, do, do ostatniej chwili walczy o człowieka i ofiaruje mu tą szansę zbawienia właściwie na łożu śmierci. I w momencie cierpienia wystarczy zaufanie, wystarczy zwrócić się do Chrystusa, wystarczy proste, szczere, płynące z głębi serca wezwanie: Jezu, ufam Tobie, i człowiek, i bramy nieba się otwierają dla człowieka. Więc mamy właśnie Ewangelię Łukasza, abyśmy przeżyli rok miłosierdzia z ewangelistą miłosierdzia. Życzę Wam, żebyście właśnie na słuchaniu i na rozważaniu męki Pana Jezusa i na czytaniu Ewangelii Łukasza właśnie w taki sposób przeżyli i Niedzielę Palmową, i potem cały Wielki Tydzień, a przede wszystkim, żebyście te postawy zachowali na Triduum Paschalne.